Obiecałem jednemu z widzów smoka Zejna i słowa zamierzam dotrzymać. Tutaj widzicie tego smoka w częściach. Za chwilę złożymy go, a zanim to, to pochylimy się jeszcze nad samymi częściami, bo jest tu kilka naprawdę fajnych elementów. Zapraszam do oglądania. Siema, tu Marcin Construo. Dzisiaj, tak jak powiedziałem, patrzymy sobie na lodowego smoka Zejna z Ataku Lodowego Smoka. Dosyć stary zestaw. Jeden z pierwszych setów Ninjago, gdzie jeszcze przeciwnikami ninja były szkielety. Set jest niekompletny i o tym jakby nowego właściciela informowałem, ponieważ nie ma w nim figurek. A nie było zdecydowanie więcej elementów, bo to jest set, który dosyć niespodziewanie, tak jak pewnie, albo może nie, ale mieliście szansę zobaczyć na jednym z shortów, trafił mi się w, w miksie z zestawami Hero Factory. I taki secik tam się właśnie znalazł. Początkowo nie wzbudził jakiegoś mojego entuzjazmu, więc bez jakichś tam większych e, sentymentów stwierdziłem, że a może by go komuś oddać. Krótki taki mikrokonkurs, <laughs> jeden uczestnik, więc było łatwo, a że trafiło akurat na kogoś, kto a, jest miłośnikiem Ninjago, no to nawet lepiej. A przyznam szczerze, że po tym jak tego, ten set złożyłem, a jeszcze początkowo niepełny, bo musiałem sporo elementów i dołożyć od siebie i też trochę elementów zamówić. Troszkę mi się też smutno zrobiło, <laughs> że go oddaję, no ale słowo się rzekło, także set leci do nowego właściciela. Mamy tutaj świetną smoczą głowę. Ona w sumie nie tak dobrze wygląda w samym serialu, ale tutaj naprawdę robi robotę dużo lepiej niż głowa złotego smoka, którego kiedyś też miałem i który set gdzieś tam e, znalazł nowego właściciela. E, tutaj też nie ukrywajmy, te klocki nie są w idealnym stanie, są troszkę e, pożółkłe, e, no ale cóż, taki, e, taki ich urok. Co jeszcze ciekawego oprócz samej głowy? Mamy jedne z moich ulubionych elementów, czyli takie lodowe wedge łamane w kolorze, pięknym kolorze Trans Medium Blue. Kolor wycofany już z produkcji, także no samo złoto, takie dwa wedge w tym zestawie znajdziemy. A, mamy oczywiście pióra, że pióra, może nie pióra, tylko elementy, które tworzą nam skrzydła. Tak jak widzicie, no A są troszkę pożółkłe. Ten jeden był przeze mnie dokupowany. Nie są to za często. Pewnie kojarzycie sam element jako skrzydła helikoptera. Tutaj akurat służą za skrzydła smoka i robią to naprawdę dobrze. A z ciekawszych elementów, no to Hero Factorowe, czy tam Bioniclowe szpony, które będą nogami smoka. Te elementy znowu Hero Factory Bionicle, które będą robiły nam za pistolet. Pistolet, czy tam właściwie e, urządzenie do strzelania. Mamy tutaj też lancę, taką typowo kaslową. Także też fajny element, tutaj też go musiałem dorzucić. A oczywiście mamy medium blue serki, jest ich tam chyba kilkanaście, nie, ale kilka na pewno. Także jako elementy takie kryształy lodu przy smoku. A na pewno świetny jest i tego dokupiłem, w sumie nie był aż tak drogi, no nie był też tani jak na klocek, bo kosztował dwa ziko, a w całkiem ładnym, całkiem ładnym stanie się trafił. A element sztandaru, który jest na smoku przy siodle Zejna i co? I właściwie więcej czy ciekawych tak naprawdę części nie ma. Poza tym elementem nowemu właścicielowi bardzo zależało na kuli Zamor. W tym zestawie jest Trans Dark Blue. No niestety tej kuli nie udało mi się kupić, ale miałem w zapasie taką piękną Flat Silver, co właściwie do Zejna może nie w tych pierwszych formach, ale w tych już następnych, gdzie jest właśnie tytanowy, idealnie będzie pasowało. Także ja teraz składam tego smoka i za chwilę przyjrzymy się samemu modelowi. I tak oto przedstawia się nasz smok. Przyznam szczerze, że build jest bardzo satysfakcjonujący. Nie przypuszczałem, że taką frajdę sprawi mi tak w sumie nieduża konstrukcja. Skrzydła niby nie wyglądają jakoś szczególnie, ale jeżeli je rozłożymy, to spójrzcie, jak elegancko ten smok wygląda. I szczerze powiedziawszy, bardziej mi się podoba taka konstrukcja niż a, no te takie plastikowe skrzydła, nie? Możemy z nimi troszeczkę poruszać, możemy składać. Mamy tutaj szpony z pazurami, a także też można gdzieś tym trochę pomanewrować. A, mamy ten baner, o którym wcześniej mówiłem. A troszeczkę jest mały feller, jeżeli chodzi o dolną szczękę, ponieważ ona jest dosyć luźna. Normalnie powinna sama na wcisk tutaj być. Poprzedni właściciel miał wcześniej busza, takiego czerwonego, założonego, zwykłego. Można założyć szarego. Ja założyłem, tak żeby to troszeczkę lepiej wyglądało, a takiej stożek z czarnym kolcem. Gdzieś tam było w tym klimacie stożków tutaj i kolców. Tutaj taka broda dodatkowa dla tego smoka powstała. Może nawet na pomarańczowy zamienię, tak żeby gdzieś tutaj współgrało z tym, co widać. Oczywiście pozostawię tam właścicielowi do wyboru.
A, bo tu jest o jeden dłuższy aksel. Normalnie są trójki, a z góry i z dołu, tak żeby zamontować ten strzelacz i głowę. A tutaj zamontowałem czwórkę. No idealnie by było podeprzeć to właśnie taką tulejką. To by wtedy naprawdę na sztywno ta szczęka była. Ale myślę, że i tak jakoś tam nie wygląda a, tragicznie. Bardzo fajnie strzela, się nie spodziewałem. A teraz oczywiście jak nas... O, poszło. Myślałem, że jak na złość nie będzie chciało strzelić, także rzeczywiście pistolet, a czy to strzeladełko robi robotę. E, przyznacie sami, jak na dwa tysiące jedenasty rok, jest to rzeczywiście bardzo, bardzo fajnie zrobiony smok. A no, oczywiście szkoda, że nie ma figurek, ale myślę, że jako dekoracja na półkę, a być może nowy właściciel ma już e, te figurki, bo one nie są jakieś tam szczególnie wybitne, e, czy tam rzadkie. To mamy tutaj podstawowego Zejna, mamy też jednego ze a, szkieletów, no a główną robotę oczywiście robi sam smok, więc, więc to on jest tutaj gwiazdą, e, gwiazdą wieczoru. Także jeżeli kiedyś Wam się trafi w jakichś niedużych pieniądzach e, opcja złapania tego zestawu, to tutaj dużo mówić, naprawdę polecam. I fajnie wygląda, i fajnie się składa. Prosty, ale naprawdę satysfakcjonujący zestawik. To by było na tyle. Construo, a Marcin poleca się na przyszłość, e, mając nadzieję, że nowy właściciel tego smoka będzie naprawdę zadowolony z tego, co tutaj udało mu się za free zgarnąć. Trzymajcie się.